Jeżeli chodzi o onkologię, Szpital Uniwersytecki w Zielonej Górze, gdybyśmy mieli porównywać w ogóle walkę z onkologią, zabiegi operacyjne, ilość chemioterapii w porównaniu do poprzednich lat, naprawdę rozwijamy się bardzo dynamicznie. I onkologia to nie tylko oddział onkologii, to jest oddział torakochirurgii, gdzie robimy coraz większe zabiegi onkologiczne, laryngologia, no przede wszystkim chirurgia ogólna, ale również ginekologia, gdzie ginekologię onkologiczną też rozwijamy bardzo dynamicznie. <clears throat> Mamy w planach, no już teraz otwieramy Centrum Matki Dziecka, gdzie mamy znowu sześć sal, nowoczesny, dobrze wyposażony blok operacyjny, z którego będzie korzystała również ginekologia. Mamy w planach przebudowę też oddziału ginekologicznego, który jeszcze jest w tym starym budynku, ale chcemy, żeby kobiety rodziły w super warunkach i żeby były leczone w super warunkach. No nie mówiąc już o tym, o czym wspominali tutaj przedmówcy, mamy w planach wybudowanie Centrum Naukowo-Badawczo-Onkologicznego, gdzie też chcemy tam wyposażyć ten budynek w diagnostykę przede wszystkim. Cały czas walczymy o PETA, żebyśmy mieli tą pełną, kompletną diagnostykę i żebyśmy naprawdę mogli skutecznie walczyć z tą chorobą.